Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Bird is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was imprezę i zabawę kończącą stary 2025 rok, a zaczynający nowy i lepszy 2026 rok. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie i to tyle. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi to ponad 59 łapek w górę. Dobijcie mi cel subskrypcji to ponad 10 tysięcy subów. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Ten filmik będzie miał jutrzejszą premierę na godzinę 12:00. No to włączam teraz tego wojanka i pamiętajcie, 0 dram, 0 afer, 0 oskarżeń i będzie wszystko ok. Ale bym się napił wojanka.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, największa
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Skoszonej trawy czuję zapach, niebo jest bardziej niebieskie, wojanek to smak tego lata. Smak na lato jest w każdym miejscu i wychodzę z domu na powietrze, taką pogodę, że głośnik wezmę. Jakieś fajne miejsce moje przyjaciele, nie potrzeba nic więcej. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka, nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka, nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Piwo Janka do białego ranka. Nowy rok 2026, brawo! Do ranka, do białego ranka, piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Lato bez wojanków to nie lato. Dzwoni do mnie tato, mówię mu El Papo. Pry, pry, pata, pim, wojanka tupi. Albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Pry, pry, patapim, wojanka tupi. Albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni. Pry, bry, patapim, wojanka tupi. Albo jesteś Sigma, albo ni. Albo ni.
Koniec! Następne to już prawa autorskie.
Mamy nowy 2026 rok.
Ale Wojanek nie, bo Wojanek jest najlepszy.
Kogoś bliskiego.
Wasze zdrowie, widzowie.
I posłuchajmy, jak o miłości śpiewa ten, który robi to najlepiej. Przed Państwem Sting.
Ale dobre. Dobry szampan, naprawdę. Jeszcze tam fajerwerki, wszystko się dzieje, mówię wam. Miało być 5 minut, ale pewnie zaraz będzie koniec. Do 4 minut dociągnę. Ta premiera będzie dopiero jutro na godzinę 12:00. Zaraz to udostępnię. I pamiętajcie, zero wojen, zero dram i afer, tylko sam pokój i współpraca i wspieranie się nawzajem. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Życzę wam wszystkim szczęśliwego nowego roku 2026 i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i panarka papa. Elo pamordy, życzę wam miłego wieczoru i super szczęśliwego nowego roku 2026, który będzie obfitował w coraz to lepsze filmiki i lepsze wyzwania na moim kanale. Albo nawet i kuja, tylko błagam was. Mądre pytanie, nie głupie. Papa.